W zimowy wieczór tysiąc osiemset szóstego roku, w małej wiosce Borowice pod Krakowem, dwoje dzieci wyszło z domu i już nigdy nie wróciło. Pozostał tylko podarty dziennik, którego ostatnie słowa brzmiały: Ojciec Kazimierz wie prawdę, ale jego milczenie jest gorsze niż śmierć. Co ukrywał miejscowy duchowny? I dlaczego przez następne dziesięciolecia nikt nie odważył się wypowiedzieć na głos imion zaginionych dzieci? Zanim przejdziemy dalej, zasubskrybuj nasz kanał i napisz, z jakiego miasta nas słuchasz. Ta historia, ukryta przez ponad dwieście lat, zasługuje na to, by została opowiedziana. Borowice były typową małą wsią w Małopolsce, składającą się z około trzydziestu chat rozrzuconych wokół drewnianej cerkwi pod wezwaniem Świętego Stanisława. Zima tysiąc osiemset szóstego roku była szczególnie sroga, śnieg sięgał po kolana, a mrozy nie ustępowały od początku grudnia. Była to również zima okupacji austriackiej, kiedy Galicja znajdowała się pod panowaniem Habsburgów, a miejscowa ludność żyła w ciągłym strachu przed rekrutacją do obcych armii. Ojciec Kazimierz Nowacki, czterdziestotrzyletni proboszcz, mieszkał w Borowicach od dziesięciu lat. Był to mężczyzna wysokiej postury, o przenikliwych szarych oczach i długich, siwiejących włosach, które zawsze nosił zaczesane do tyłu. Mieszkańcy wsi szanowali go za pobożność, ale także obawiali się jego surowego spojrzenia i milczącego charakteru. Rzadko się uśmiechał, a jego kazania często dotyczyły grzechu, pokuty i kary Bożej. W chacie na końcu wsi mieszkała wdowa Agnieszka Kowalska z dwójką dzieci, dwunastoletnim Marcinem i dziesięcioletnią Katarzyną. Agnieszka straciła męża trzy lata wcześniej podczas pracy w kamieniołomach, a od tej pory trudziła się jako szwaczka, cerując ubrania dla bogatszych rodzin z sąsiednich wsi. Dzieci były jej jedynym skarbem. Marcin, chłopiec o jasnych włosach i błękitnych oczach, miał dar do nauki i często pomagał ojcu Kazimierzowi w pisaniu listów. Katarzyna, drobna dziewczynka o ciemnych lokach, była żywą i wesołą naturą, która swoim śmiechem rozjaśniała ponury dom. Ojciec Kazimierz szczególnie upodobał sobie Marcina. Chłopiec regularnie przychodził do plebanii, aby uczyć się czytania i pisania. Duchowny często mówił Agnieszce, że jej syn ma powołanie do stanu duchownego i że powinien kontynuować naukę w seminarium w Krakowie. Agnieszka nie była pewna tej przyszłości dla syna, ale nie śmiała sprzeciwić się proboszczowi. Wieczorem piętnastego stycznia tysiąc osiemset szóstego roku, gdy śnieg padał tak gęsto, że ledwie można było rozróżnić kształty domów, Marcin i Katarzyna nie wrócili na kolację. Agnieszka początkowo nie martwiła się zbytnio. Dzieci często bawiły się z innymi w stodole kowalików lub pomagały starszym sąsiadom. Ale gdy zegarek na kościelnej wieży wybił dziewiątą, a dzieci wciąż nie było, serce matki zabiło szybciej. Wybiegła z domu w samej sukni, bez płaszcza, i zaczęła biegać po wsi, stukając do każdych drzwi. Czy widzieliście moje dzieci? Marcin! Katarzyna!
Krzyczała przez łzy, ale wszędzie spotykała się z tym samym pokręceniem głowy. Nikt nie widział rodzeństwa od popołudnia. Ostatnią osobą, która przyznała się do spotkania z dziećmi, był młody Wojciech Nowak, syn kowala. Powiedział, że około trzeciej po południu widział, jak Marcin i Katarzyna szli ścieżką prowadzącą do lasu za cerkwią. Trzymali się za ręce i wydawali się podekscytowani, jakby szli na jakieś spotkanie. Wojciech nie zapytał ich, dokąd idą, teraz żałował tego bardziej niż czegokolwiek w życiu. Agnieszka rzuciła się do ojca Kazimierza. Duchowny wysłuchał jej z kamienną twarzą, po czym powiedział tylko, będę się modlił za ich bezpieczny powrót. Gdy kobieta błagała go o pomoc w organizacji poszukiwań, proboszcz odparł chłodno, dzieci czasem się gubią. Wróci, jeśli taka będzie wola Boża. Tej nocy nikt w Borowicach nie zmrużył oka. Mężczyźni z pochodniami przemierzali las, krzycząc imiona dzieci, ale jedyną odpowiedzią było echo wśród zamarzniętych drzew. Śnieg padał dalej, zasypując wszelkie ślady. Następnego dnia poszukiwania objęły szerszy obszar. Przeszukano każdą chatę, każdą stodołę, każdy schowek. Sprawdzono studnie, rozgrzebano stosy siana, przejrzano wszystkie możliwe kryjówki. Nic. Dzieci zniknęły bez śladu, jakby ziemia je pochłonęła. Agnieszka błagała ojca Kazimierza o wsparcie, ale duchowny wydawał się dziwnie obojętny na jej cierpienie. Modlimy się i czekamy, powtarzał jak mantrę. Gdy kobieta sugerowała, że może należy powiadomić władze austriackie, proboszcz gwałtownie się sprzeciwił, żadnych obcych w naszej sprawie. To jest wewnętrzna sprawa naszej wspólnoty. Trzeciego dnia po zniknięciu dzieci młoda Zofia Mazurek, córka młynarza, przyniosła Agnieszce zszarzały od wilgoci notatnik. Znalazła go przypadkiem pod płotem za plebańskim ogrodem, gdy szukała zagubionej kury. Notatnik był podarty, brakowało mu wielu kart, a te, które pozostały, były trudne do odczytania z powodu rozmazanego atramentu. Agnieszka rozpoznała pismo Marcina. Chłopiec od kilku miesięcy prowadził dziennik, w którym zapisywał swoje myśli i obserwacje. Gdy kobieta zaczęła czytać ocalałe fragmenty, serce zabiło jej szybciej. Ostatnie wpisy były dziwne, pełne niepokoju i strachu. dwunastego stycznia ojciec Kazimierz znowu mówił mi o seminarium. Mówił, że niektóre rzeczy muszą zostać między nami. Że są sekrety, których dzieci nie powinny znać, ale które muszą zostać przekazane wybranym. trzynastego stycznia Katarzyna płakała dziś w nocy. Mówiła, że ojciec Kazimierz dziwnie na nią patrzy w czasie mszy. Że czuje się nieswojo, gdy zostaje sama z nim w zakrystii.
czternastego stycznia. Ojciec Kazimierz powiedział mi, że jutro pokaże mi coś ważnego. Coś, co zmieni moje życie. Powiedział, że muszę przyjść z Katarzyną, bo ona też musi to zobaczyć. Muszę mu zaufać, ale coś we mnie się boi. Ostatni wpis, napisany drżącą ręką, brzmiał: Ojciec Kazimierz wie prawdę, ale jego milczenie jest gorsze niż śmierć. Gdy Agnieszka pokazała dziennik sąsiadom, w wiosce zawrzało. Kobiety szeptały po kątach, mężczyźni przyglądali się proboszczowi z rosnącym niepokojem. Ale ojciec Kazimierz zachowywał się tak, jakby nic się nie stało. Odprawiał msze, przyjmował spowiedzi, odwiedzał chorych. Jedyną zmianą była jego jeszcze większa surowość i skłonność do długich, ponurych kazań o grzechu i karze. Stary Franciszek Kowalski, najstarszy mieszkaniec wsi, przypomniał sobie dziwny incydent sprzed roku. Pewnego wieczoru, wracając z łowów, widział ojca Kazimierza kopającego dziurę w lesie za kościołem. Gdy duchowny zauważył, że jest obserwowany, gwałtownie przestał kopać i wrócił do plebanii bez słowa. Franciszek pomyślał wtedy, że może proboszcz chował jakieś cenne przedmioty kościelne przed ewentualną grabieżą, więc nie zwrócił na to większej uwagi. Teraz, gdy dzieci zniknęły, ten wspomnienie nabrało zupełnie innego znaczenia. Maria Kowalska, żona Franciszka, wyznała sąsiadkom, że jej młodsza córka ostatnio nie chciała zostać sama z ojcem Kazimierzem. Gdy pytała dziewczynkę o powód, ta tylko kręciła głową i mówiła, że ojciec ma dziwne oczy. Maria pomyślała, że to dziecięce fantazje, ale teraz zastanawiała się, czy nie popełniła błędu, nie słuchając córki. Kilka dni później Anna Wojcik, która sprzątała plebanię, zauważyła coś dziwnego. W piwnicy, która zwykle była pusta, pojawiły się świeżo przemurowane fragmenty ściany. Gdy zapytała ojca Kazimierza o to, duchowny odparł tylko, że naprawia stare uszkodzenia. Anna nie śmiała nalegać, ale dziwny zapach, który dochodził z piwnicy, nie dawał jej spokoju. Agnieszka, zrozpaczona i coraz bardziej podejrzliwa, postanowiła działać. Poprosiła swojego brata Jana, który mieszkał w sąsiedniej wsi, aby pomógł jej w nieoficjalnym śledztwie. Jan był byłym żołnierzem, twardym człowiekiem, który nie bał się ani władz austriackich, ani miejscowego duchownego. Jan przybył do Borowic w końcu stycznia. Nie marnował czasu na dyplomację. Obszedł plebanię, rozmawiał z mieszkańcami, zbierał informacje. Jego obecność wyraźnie niepokoiła ojca Kazimierza, który przestał wychodzić z domu po zmroku i często spoglądał przez okno, sprawdzając, czy nikt go nie obserwuje. Pewnego wieczoru Jan postanowił przeszukać las za kościołem. Zabrał ze sobą łopatę i latarnię. Nie musiał długo szukać. Pod starym dębem, dokładnie w miejscu, które opisał stary Franciszek, ziemia była wyraźnie przekopana. Śnieg nie zdążył jeszcze całkowicie zakryć śladów. Jan zaczął kopać. Po godzinie natrafił na kawałek materiału, fragment dziecięcej sukienki, takiej, jaką nosiła Katarzyna.
Serce biło mu jak młotem, ale kontynuował kopanie. Kilka minut później znalazł małą drewnianą krzyżyk, który Marcin zawsze nosił na szyi. Ale to nie było wszystko. Na dnie płytkiego dołu leżał mały woreczek z płótna, a w nim coś, co sprawiło, że Jan poczuł mdłości. Były to kawałki materiału, guziki, a także coś, co wyglądało jak fragmenty dziecięcych butów. Wszystko było popłamione ciemną substancją, która nawet w zimowym powietrzu wydawała słodkawy, odrażający zapach. Jan ponownie zasypał dół i wrócił do wsi. Wiedział, że musi działać ostrożnie. Ojciec Kazimierz był szanowanym duchownym, a oskarżenia przeciwko niemu mogły mieć poważne konsekwencje. Potrzebował więcej dowodów. Następnego dnia Jan podjął ryzykowną decyzję. Gdy ojciec Kazimierz wyszedł odprawić mszę, włamał się do plebanii. Przeszukał każdy pokój, każdą szafę, każdy schowek. W sypialni duchownego, ukryty za luz floorboard, znalazł drugi dziennik. Nie był to dziennik Marcina, to był osobisty pamiętnik ojca Kazimierza. Wpisy w pamiętniku były przerażające. Duchowny opisywał swoje szczególne zainteresowanie dziećmi, swoje myśli i fantazje. Pisał o Marcinie i Katarzynie jako o wybranych, którzy musieli zostać oczyszczeni z grzechu. Ostatnie wpisy były pełne szaleństwa i fanatyzmu religijnego. Ojciec Kazimierz pisał o ofierze dla większego dobra, o oczyszczeniu duszy przez cierpienie. Najgorszy wpis był z piętnastego stycznia, dnia zniknięcia dzieci. Dziś dokonałem tego, co musiałem. Bóg mi wybaczy, bo działałem w Jego imieniu. Dzieci były nieczyste, ale teraz są czyste. Ich cierpienie było krótkie, ale ich dusze są wieczne. Nikt nie może tego zrozumieć, więc nikt nie może się dowiedzieć. Jan przeczytał pamiętnik z rosnącym przerażeniem. Zrozumiał, że ojciec Kazimierz nie tylko zabił dzieci, ale uczynił to w przekonaniu, że spełnia wolę Bożą. Był to czyn fanatyka religijnego, który stracił granicę między wiarą a szaleństwem. Gdy Jan wracał z plebanii, natknął się na ojca Kazimierza, który wcześniej wrócił z mszy. Duchowny natychmiast zauważył, że ktoś był w jego domu. Jego oczy zwęziły się, a na twarzy pojawił się wyraz zimnej determinacji. Czego szukasz w domu Bożym? Zapytał ojciec Kazimierz. Jan nie próbował kłamać. Wyciągnął pamiętnik i powiedział: prawdy o mojej siostrzenicy i jej synu. Ojciec Kazimierz przez długą chwilę milczał, przyglądając się Janowi. Wreszcie powiedział: nie możesz tego zrozumieć. Ty nie jesteś wybrany przez Boga. Dzieci były grzeszne, ale teraz są czyste. Ich ofiara była konieczna. Gdzie są ich ciała?
Zapytał Jan. W miejscu świętym. Gdzie nikt ich nie znajdzie. Gdzie będą mogły czekać na sąd ostateczny w pokoju. Jan poczuł, że traci kontrolę nad sobą. Tylko czysty instynkt powstrzymał go od rzucenia się na duchownego. Zamiast tego powiedział, jutro rano powiadomię władze austriackie. Zostaniesz aresztowany i osądzony. Ojciec Kazimierz uśmiechnął się chłodno. Myślisz, że austriaccy żołnierze uwierzą temu, co mówi zwykły chłop, przeciwko słowu duchownego? Myślisz, że ktoś cię wesprze? Ludzie w tej wsi wiedzą, że czasem konieczne są ofiary. Wiedzą, że nie wszystko można zrozumieć. Tej nocy Jan nie spał. Rozważał swoje opcje. Wiedział, że ojciec Kazimierz ma rację co do jednego. Jego słowo przeciwko słowu duchownego nie będzie miało wagi w oczach austriackich władz. Potrzebował pomocy miejscowej społeczności, ale większość mieszkańców wsi była za bardzo zastraszna lub zbyt religijna, aby wystąpić przeciwko proboszczowi. Rano Jan podjął desperacką decyzję. Podczas mszy, gdy cała wieś była zebrana w kościele, wszedł do cerkwi i przerwał nabożeństwo. Stanął przed ołtarzem, trzymając w ręku pamiętnik ojca Kazimierza, i zaczął czytać na głos najgorsze fragmenty. Reakcja była natychmiastowa. Kobiety zaczęły płakać, mężczyźni wstali z ławek. Ojciec Kazimierz próbował uciszyć Jana, ale ten nie dawał się przerwać. Czytał dalej, opisując szczegóły dotyczące zniknięcia dzieci, odnalezione przedmioty, miejsce pochówku. Gdy Jan skończył czytać, w kościele panowała śmiertelna cisza. Ojciec Kazimierz stał przy ołtarzu, blady jak ściana, ale wciąż próbował zachować pozory, to są kłamstwa. Ten człowiek oszalał z bólu po stracie rodziny. Ale wtedy głos zabrał stary Franciszek. Ja widziałem, jak kopałeś dół w lesie. Widziałem i milczałem, bo cię szanowałem. Teraz żałuję tego milczenia. Kolejne osoby zaczęły opowiadać o swoich obserwacjach, o dziwnych zachowaniach ojca Kazimierza, o niepokoju swoich dzieci. Mur milczenia, który przez lata chronił duchownego, zaczął się walić. Agnieszka, która przez cały czas płakała, w końcu znalazła siły, aby przemówić, gdzie są moje dzieci? Gdzie je pochowałeś? Ojciec Kazimierz przez długą chwilę milczał. Wreszcie, jakby nagle stracił wszystkie siły, wskazał na podłogę pod ołtarzem, tam, pod świętym miejscem, gdzie będą bezpieczne aż do sądu ostatecznego. Mężczyźni z wsi natychmiast zaczęli podnosić kamienne płyty pod ołtarzem. Prace były ciężkie, ale gniew i determinacja dodawały im sił. Po kilku godzinach, gdy słońce zaczęło zachodzić, natrafili na płytki grób. To, co znaleźli, przeszło najgorsze obawy. Ciała Marcina i Katarzyny leżały obok siebie, w pozycji, która sugerowała, że zostały pochowane z pewną troską. Dzieci miały na sobie swoje najlepsze ubrania, a ich ręce były złożone do modlitwy.
Ale stan ciał jasno wskazywał, że śmierć nie była naturalna ani łagodna. Ojciec Kazimierz, gdy zobaczył, że jego sekret został odkryty, załamał się całkowicie. Upadł na kolana i zaczął szlochać. Oni nie rozumieli. Nie wiedzieli, jak bardzo byli grzeszni. Musiałem ich oczyścić. Musiałem ich uratować przed potępieniem. Agnieszka rzuciła się na ciała swoich dzieci. Jej krzyk bólu był tak przejmujący, że nawet najstarsi mieszkańcy wsi nie mogli powstrzymać łez. Stary Franciszek, który widział wiele tragedii w swoim długim życiu, powiedział później, że nigdy nie słyszał czegoś tak przerażającego jak płacz matki nad ciałami swoich dzieci. Jan, który przez cały czas zachowywał zimną krew, teraz także nie mógł powstrzymać emocji. Schwycił ojca Kazimierza za ramiona i wyrzucił z kościoła. Duchowny nie stawiał oporu. Wydawało się, że całkowicie stracił kontakt z rzeczywistością. Mamrotał fragmenty łacińskich modlitw, mieszając je z zapewnieniami o swojej niewinności. Następnego dnia Jan wraz z grupą mieszkańców wsi udał się do austriackiego garnizonu w Krakowie. Prawda o zbrodni ojca Kazimierza była zbyt oczywista, aby można było ją zignorować. Austriaccy żołnierze aresztowali duchownego i przewieźli go do więzienia. Proces ojca Kazimierza trwał kilka miesięcy. Duchowny nie przyznawał się do winy, utrzymując, że działał zgodnie z wolą Bożą. Jego obrona opierała się na twierdzeniu, że dzieci były opętane przez demony i że ich śmierć była aktem egzorcyzmu. Żaden z biegłych lekarzy czy duchownych nie przyjął tej wersji wydarzeń. Ostatecznie ojciec Kazimierz został skazany na śmierć przez powieszenie. Wyrok wykonano dwudziestego trzeciego października roku tysiąc osiemset szóstego roku na rynku w Krakowie. Podobno do ostatniej chwili twierdził, że jest niewinny, a jego czyny były poświęcone Bogu. Marcin i Katarzyna zostali pochowani na cmentarzu w Borowicach, w grobie oznaczonym prostym drewnianym krzyżem. Agnieszka nie była w stanie znieść dalszego życia w wsi, gdzie zginęły jej dzieci. Przeprowadziła się do Krakowa, gdzie zmarła kilka lat później, podobno z rozbitego serca. Plebania w Borowicach pozostała pusta przez kolejne trzydzieści lat. Żaden duchowny nie chciał się tam osiedlić, a mieszkańcy wsi utrzymywali, że w nocy można słyszeć dziwne dźwięki dobiegające z opuszczonego budynku. Nowy proboszcz pojawił się dopiero w tysiąc osiemset trzydziestym szóstym roku, ale nigdy nie mieszkał w starej plebanii, którą ostatecznie rozebrano w tysiąc osiemset czterdziestym roku. Kościół w Borowicach funkcjonuje do dziś, chociaż został gruntownie przebudowany na początku dwudziestego wieku. Miejsce, gdzie znajdowały się ciała dzieci, zostało poświęcone na nowo i oznaczone małą tablicą pamiątkową. Napis na tablicy jest prosty: ku pamięci Marcina i Katarzyny Kowalskich, dzieci niewinnych, których życie zostało przerwane w tysiąc osiemset szóstym roku.
Historia ta stała się przestrogą dla przyszłych pokoleń. Mieszkańcy regionu długo opowiadali o tym, jak ślepy fanatyzm religijny może prowadzić do najgorszych zbrodni. Przekazywano z pokolenia na pokolenie ostrzeżenie, że żadna władza, ani świecka, ani duchowa, nie może być bezkrytycznie uznawana za nieomylną. Podarty dziennik Marcina, który ujawnił prawdę o zbrodni, został zachowany jako dowód rzeczowy. Przez dziesięciolecia przechowywano go w archiwach sądowych w Krakowie. Dopiero w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym roku, w stulecie wydarzeń, został przekazany do Muzeum Regionalnego, gdzie można go oglądać do dziś. Co myślisz o tej historii? Czy wszystko zostało ujawnione? Zostaw komentarz poniżej. Czy można było zapobiec tej tragedii? Może gdyby mieszkańcy wsi wcześniej zwrócili uwagę na niepokojące zachowania ojca Kazimierza, gdyby któraś z matek posłuchała swojego dziecka, gdy mówiło, że boi się duchownego. A może gdyby ktoś wcześniej zapytał, dlaczego proboszcz tak często zostaje sam z dziećmi? Te pytania pozostaną bez odpowiedzi. Ale historia Marcina i Katarzyny przypomina nam, że czasem największe zło może się kryć za pozorami świętości. Że milczenie w obliczu niepokojących sygnałów może prowadzić do tragedii. I że prawda, choć bolesna, zawsze jest lepsza od kłamstwa, które może kosztować niewinne życie. Jeśli ta historia wywołuje ciarki, zostaw like i udostępnij to wideo komuś, kto lubi mroczne tajemnice. A jeśli znasz podobne historie z naszej historii, napisz o nich w komentarzach. Historia Borowic stała się legendą, ale to nie była legenda. To była prawda tak przerażająca, że przez dziesięciolecia wolano o niej milczeć. Aż do dziś, gdy w końcu można opowiedzieć o tym, co się naprawdę stało w zimę tysiąc osiemset szóstego roku. Zgodnie z dokumentami sądowymi z tysiąc osiemset szóstego roku, proces ojca Kazimierza Nowackiego był jednym z pierwszych w Galicji przypadków oskarżenia duchownego o zabójstwo dzieci. Sprawa ta przyczyniła się do wprowadzenia nowych regulacji dotyczących nadzoru nad działalnością proboszczów w oddalonych parafiach. Akta sprawy zostały zarchiwizowane i przez długi czas były dostępne tylko dla historyków. Ujawniają one szczegóły, które są jeszcze bardziej przerażające niż to, co można było opowiedzieć w czasie procesów. Świadczą o tym, że zbrodnia ojca Kazimierza nie była aktem spontanicznym, ale wynikiem długotrwałego procesu psychicznego rozkładu, którego nikt nie zauważył na czas. Czy podobne historie mogły się zdarzyć w innych miejscach? Czy były inne przypadki, które nigdy nie zostały ujawnione? Na te pytania historia nie daje jednoznacznych odpowiedzi, ale przestrzega nas, że czujność i odwaga w obronie najsłabszych są zawsze aktualne.